Nie jesteś tylko usługą, nie jesteś tylko twórcą, nie jesteś tylko strategiem. Jesteś człowiekiem i to jest Twoja największa siła. Dlatego zadbaj o granice, tak jak dbasz o rozwój, bo Twoje granice nie są przeszkodą w rozwoju, są pewną taką strukturą, dzięki której możesz się rozwijać bez żadnego wypalenia. Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Świadoma Relacja. Ja nazywam się Weronika Bronowicka, a ten odcinek jest o czymś, co wiele osób czuje, ale rzadko o tym mówi. O zmęczeniu, które nie wynika z pracy, tylko z braku granic. O byciu miłym kosztem siebie. O lęku przed tym, że jeśli odmówię, coś stracę. I o tym, że Twoja energia to zasób, nie źródło niewyczerpalne. Dlatego jeżeli ten temat Ciebie ciekawi, to zostań ze mną. Zacznijmy od tego, że nie jesteś baterią do dyspozycji świata. Wielu z nas, zwłaszcza tych takich empatycznych, zaangażowanych, odpowiedzialnych, nauczyło się, że wartością jest bycie dostępnym. Zawsze. Dla wszystkich, bez względu na własne potrzeby. I w tej kulturze produktywności łatwo jest po prostu uwierzyć, że dobra osoba to taka, która nie odmawia, nie sprawia kłopotu, zawsze pomoże, nawet jeśli sama po prostu ledwo stoi na nogach. I wtedy wchodzisz w tryb ciągłego dawania, bez doładowywania, czyli nie zachodzi taka forma wymiany. I teraz zobacz, cykl zużycia energii, który dobrze znasz. Zaczynasz dzień z jakimś planem i z takim wewnętrznym entuzjazmem. Ktoś nagle dzwoni do ciebie z pilną prośbą. W jakiś sposób reagujesz. Ktoś przesuwa deadline, dostosowujesz się. Ktoś potrzebuje jeszcze tylko jednej rzeczy, co robisz? Pomagasz. Ktoś nie dziękuje, ale masz poczucie, że przynajmniej nie zawiodłam. A pod koniec dnia ty jesteś po prostu rozładowana. Nie masz siły na siebie, nie masz żadnej energii na bliskich i czujesz irytację, której oczywiście nie wypada mieć. I to nie jest jakiś altruizm, to wyuczona zgoda na tak zwane samopomijanie. Bo zobacz, co się dzieje, kiedy ciągle dajesz, a nie doładowujesz. Twoja motywacja zamienia się po prostu w obowiązek. Twoja cierpliwość w taką pasywną złość. Twoje pomogę na taką refleksję, że nikt mnie nie docenia. I twoja misja to po prostu takie męczennictwo. A przecież nikt nie stworzył ciebie po to, żebyś była tym takim źródłem energii dla wszystkich innych, a nie dla siebie. I teraz kluczowe pytanie dla ciebie.
Czy ty też się liczysz? Czy jesteś na liście tych osób, o które dzisiaj zadbasz? Czy twój komfort, spokój i te granice są równie ważne jak potrzeby innych? Bo zobacz, jeśli nie, to znaczy, że nie żyjesz w relacji z innymi, tylko po prostu w poświęceniu, które prędzej czy później prowadzi, wiesz do czego? Do wypalenia, do frustracji, do braku satysfakcji, nawet z tego, co po prostu kiedyś kochałaś. I zmiana zaczyna się od kilku pytań. Czy to, co robię teraz, to mnie wspiera, czy może wyczerpuje? Czy moje tak płynie z serca, czy raczej z lęku przed oceną? I czy mój dzień ma przestrzeń także dla mnie, czy tylko dla zadań i dla innych? Bo twoja energia nie jest jak coś, co jakoś się znajdzie. To raczej zasób, który trzeba chronić, planować, tak zasilać i szanować. Tak samo jak budżet, strategia czy jakieś terminy. I dlatego pozwól, że zaproszę Cię do takiej małej praktyki. Zanim na coś się zgodzisz, zrób krótką pauzę i pytaj siebie, czy naprawdę mam na to przestrzeń, czy robię to z potrzeby serca i chcę, czy z jakiegoś strachu. Czy jeśli się zgodzę, to nie zdradzę samej siebie. Pamiętaj, granice nie są egoizmem, są tym ekosystemem Twojej energii. Bo jeśli Ty się rozładujesz, to nikt za Ciebie tej baterii po prostu nie naładuje. I zauważ teraz taką perspektywę, że granice nie oddzielają. Nie chodzi o to, że Ty nagle zbudujesz wielki mur. One mają Ciebie chronić, bo wiele osób myśli, że granice ranią, odcinają, w jakiś sposób zamykają, że jeśli ja postawię granice, to ktoś się na przykład obrazi i że jak powiem nie, to będę postrzegana jako jakaś taka chłodna, trudna albo niedostępna. Tylko że to nie jest prawda. Granice nie są tymi murami, o których już Ci mówiłam. To takie drzwi z klamką po Twojej stronie. Ty decydujesz, kogo wpuszczasz i kiedy. I to jest niezwykle ważne. A co nam tak naprawdę robią te granice? Zabezpieczają Twoją energię. One chronią Twoje wartości i Twoje tempo. Pokazują innym, jak mają Ciebie traktować. Uczą, że Twoje nie jest równie ważne jak cudze tak. Granice to nie jest żadna broń. To jest ten język szacunku i zarówno do samej siebie, jak i do innych. Ale dlaczego tak trudno jest je postawić? Bardzo często w dzieciństwie Uczono nas, że odmowa rani, że potrzeby innych są po prostu ważniejsze, że miłość to się równa bycie dostępnym na każde zawołanie, że każde nie oznacza, że jesteś egoistką. No i wtedy dorastamy w takim przekonaniu, że granic nie stawia się dobrym ludziom. A potem co się dzieje? Zaczynamy po prostu płacić za to własnym zdrowiem, spokojem, czasem i tą radością, która w jakiś sposób zaczyna po prostu znikać. I jeśli nie postawisz granicy, to zrobi to twoje ciało w formie tego napięcia, w formie bezsenności, w formie takiego odrętwienia emocjonalnego, w formie braku chęci do kontaktu, nawet z kimś, kogo bardzo kochasz, bo brak granic prowadzi do tego przeciążenia, a przeciążenie do oddzielenia i wewnętrznego dystansu. Paradoksalnie więc ten brak granic bardziej rani relacje niż ich obecność. I teraz zobacz na taką perspektywę swoich granic w biznesie. Bo zauważ, własna firma, projekt, marka osobista to nie tylko jest to tworzenie. To jest też to zarządzanie energią, czasem, relacjami i dostępnością. I tu granice są tym systemem operacyjnym, o którym już Ci wcześniej trochę opowiadałam. Pozwól, że podam Ci ten przykład granic, które chronią i porządkują. Nie odpisuję na maile po godzinie siedemnastej. Wtedy odpoczywam. Nie podejmuję decyzji na spotkaniu. Zawsze zostawiam sobie czas do namysłu. W tym tygodniu nie umawiam się na żadne dodatkowe konsultacje. Mam jakiś limit. Albo na przykład pojawia się taka rzecz, że proszę o konkret, nie prowadzę rozmów w trybie, może coś by się wymyśliło. I potrzebuję precyzyjnych warunków przed podjęciem współpracy. To jest mój standard. To nie jest sztywność, to jest klarowność. I to właśnie sprawia, że inni wiedzą, czego mogą się po tobie spodziewać. A co się dzieje z tobą? Ty po prostu czujesz się bezpiecznie w swoim systemie pracy, bo zauważ, że ta granica to jest komunikat, to nie jest kara. Postawienie granicy nie oznacza, że kogoś, nie wiem, nie lubisz albo właśnie karzesz. To oznacza, że bierzesz odpowiedzialność za siebie. Granica jest taką informacją, że to jest dla mnie ważne. Granica to jest dbam o siebie, żeby móc też być dla ciebie. Granica to jest ta informacja, że chcę tworzyć z serca, a nie z wypalenia. I teraz zauważ taką rzecz i perspektywę. Czy twoi klienci wiedzą, w jakich godzinach jesteś dostępna? Czy ty wiesz, gdzie kończy się twoja odpowiedzialność, a zaczyna się odpowiedzialność drugiej osoby? Czy umiesz powiedzieć nie teraz, bez poczucia winy?
I czy boisz się na przykład, że jak postawisz granice, to ktoś na przykład ciebie odrzuci? Pamiętaj, te twoje granice to taka siatka bezpieczeństwa. Bez niej po prostu wszystko się rozlewa, a z nią możesz tworzyć bardziej świadomie, bardziej spójnie i bardziej w swoim rytmie. I jeszcze jedno. Granice nie są raz na zawsze. One są bardzo żywe, ewoluują po prostu, więc masz prawo je aktualizować, jeśli czujesz, że już po prostu coś ci nie służy. I teraz zobacz na taką perspektywę tematu asertywności. Asertywność z komunikatem. Choć dla wielu osób asertywność to jest coś takiego bardzo trudnego, niekomfortowego, a czasem, co jest ciekawe, wręcz agresywnego, bo głowa włącza od razu takie mechanizmy. Asertywna, czyli niemiła. Powiedzieć nie, to ludzie się odwrócą. Nie chcę być tą, co się zawsze stawia. A przecież asertywność to nie jest krzyk, to nie jest żadna konfrontacja, to nie egoizm. To jest ten język szacunku do siebie i drugiej osoby. Asertywność to znowu ta klarowność. To jest umiejętność powiedzenia prawdy o sobie, bez ranienia tej drugiej osoby. To jest to zdanie, potrzebuję przestrzeni, albo mam inne zdanie, albo nie zrobię tego teraz, bo na przykład mogę to zrobić dopiero w środę. Albo możesz odpowiadać, że czuję, że ta sytuacja przekracza teraz moje granice i dziękuję za zaproszenie, ale dziś potrzebuję odpoczynku. Brzmi miękko, bo tak może brzmieć prawdziwa siła. I nie musisz zgadzać się na spotkania, jeżeli czujesz wewnętrznie, że potrzebujesz totalnie, totalnie czegoś innego. No a co się dzieje w tobie, kiedy nie jesteś asertywna? Po pierwsze, zgadzasz się na coś, a potem wiesz, co czujesz? Frustrację. Albo pracujesz więcej niż powinnaś z tego lęku, że ktoś się obrazi. I ty odpowiadasz tak, ale twoje ciało krzyczy całą sobą nie. I bierzesz kolejne zlecenie, mimo że w środku nie masz po prostu żadnych już zasobów. I brak asertywności bardzo często prowadzi nie do harmonii, ale do takiej pasywnej agresji, do zmęczenia, do takiego poczucia bycia wykorzystywaną. I nie dlatego, że inni są źli, ale dlatego, że nie wiedzą, gdzie są twoje granice, bo po prostu im o nich nie mówisz. A asertywność to jest sygnał. Jestem właśnie tutaj. To jest ta zdolność do bycia w relacji nie tylko jako ta dająca, ale też jako istniejąca. To jest przypomnienie sobie i światu, że moje potrzeby znajdują się tutaj i też są ważne.
I nie muszę się zgadzać na wszystko, by być lubiana. Mam prawo komunikować to, co jest dla mnie ważne, nie raniąc po prostu nikogo. I teraz pozwól, że podam Ci jeden z przykładów od siebie ze szkolenia. Jedna z moich klientek, właścicielka takiej prężnej marki edukacyjnej, powiedziała taką rzecz, że ona nawet nie wie, co czuje. Wie tylko, że już nie chce odbierać telefonów, ale po prostu nie potrafi powiedzieć tego klientom. I w niej aż kipiało od złości. I to, co zrobiłyśmy, to zaczęłyśmy od małych kroków. Najpierw komunikaty z ja, czyli zaczęła uczyć się komunikowania takich rzeczy, jak potrzebuję dnia bez spotkań. Druga rzecz, zaczęła dawać sobie zgodę na pauzę, czyli komunikowała swoim klientom, że odezwie się jutro, bo na przykład teraz potrzebuje to przemyśleć. Po trzecie, przestała przepraszać, nauczyła się odmawiać bez poczucia winy, czyli mówiła o tym, że nie może się już tego podjąć, bo ma na przykład pełny grafik. I wiesz, jaki był tego efekt? Przede wszystkim zdobyła jeszcze większy szacunek od swoich klientów, ale co najważniejsze, uzyskała większy spokój emocjonalny i taki spokój wewnętrzny, bo wreszcie poczuła, że nie musi być zawsze dostępna, żeby być wartościowa. I to było naprawdę piękne, kiedy powiedziała mi o tym podczas ostatniego spotkania, bo wiadomo, że to wszystko wydarzało się w procesie. Ale teraz przyjrzyjmy się jeszcze jednej rzeczy. Co blokuje Twoją asertywność? I żeby to zbadać, to zadaj sobie takie szczere pytanie. Czy dzieje się tak, że boisz się na przykład komuś odmówić? Bo masz to przekonanie, że na przykład ktoś przestanie cię lubić. Czy uważasz, że twoja wartość zależy od tego, ile z siebie dajesz? Czy masz na przykład poczucie winy, gdy wybierasz siebie? Albo czy w twojej historii było miejsce na mówienie nie? Daj sobie na to chwilę i odpowiedz na te pytania. Bo zobacz, asertywność to często nie tylko kompetencja komunikacyjna. To jest właśnie taki proces uzdrawiania relacji z samym sobą. Dlatego pozwól, że teraz pokażę Ci takie małe kroki w stronę Twojej asertywności. Po pierwsze, zacznij od pauzy, czyli nie odpowiadaj od razu. Daj sobie chwilę. Po drugie, używaj komunikatów ja. Czuję, potrzebuję i chcę. Po trzecie, nie tłumacz się nadmiernie. Odmowa to naprawdę pełne zdanie. Zauważ też emocje po Twojej odmowie. Czy to raczej ulga, czy na przykład lęk, bo to jest bardzo ważna informacja. I pamiętaj, traktuj siebie jak osobę, którą też chcesz zrozumieć. I daj sobie jeszcze taką krótką refleksję.
Kiedy ostatnio zdarzyło się tak, że powiedziałaś tak, choć w środku czułaś kompletne nie? Jak się potem czułaś? Czy twoja taka obecna komunikacja raczej oddaje twoje potrzeby, czy tylko dopasowujesz się emocjonalnie do oczekiwań? Sprawdzaj, badaj, bo pamiętaj o tym, że nie musisz podnosić na przykład głosu, żeby być usłyszanym, ale musisz się najpierw sama usłyszeć, bo asertywność to nie jest ta broń, to jest taki most między światem zbudowanym na uczciwości, ale przede wszystkim na takim wzajemnym szacunku. Dlatego dziś może wystarczy to takie jedno zdanie, że tego dzisiaj nie dam rady zrobić. Mogę zrobić to w piątek i to już będzie wielka rewolucja. Dlatego pamiętaj, że Twoja energia to zasób strategiczny i potrzebujesz to naprawdę zapamiętać, bo zauważ, że w świecie właśnie tego biznesu często skupiamy się na tych zasobach zewnętrznych, na strategii, na narzędziach, na kontaktach, na technologii, ale zapominamy o jednym fundamentalnym zasobie, o tej własnej energii, bo wiesz, co się dzieje bez niej? Bez niej po prostu nic nie działa. Nie ma koncentracji, nie ma decyzji, nie ma takiej kreacji i relacji, nie ma spójności. Zostaje tylko i wyłącznie, wiesz jaki tryb? Tryb działania na przetrwanie. A twój mózg w stresie równa się mózg w chaosie. Bo zauważ, kiedy jesteś zmęczona, przebodźcowana, przepracowana, to twoje zdolności poznawcze drastycznie bardzo zaczynają spadać, a twoje decyzje stają się po prostu pochopne lub odwlekane w nieskończoność. Twoja kreatywność, wiesz co się zamienia? W odtwórczość. Pojawia się właśnie tak zwana mgła mózgowa, czyli chaos twoich myśli i spadek pamięci, a twój system nerwowy działa w trybie cały czas zagrożenie, a nie ten wewnętrzny rozwój. A przecież nie po to budujesz swój biznes, by przeżywać go jak pole bitwy. Twoje serducho potrzebuje tej lekkości, żeby tworzyć. Tworzenie wartościowych treści, relacji, ofert, produktów nie wydarza się w napięciu. I nie da się zbudować czegoś pięknego z pozycji takiego zmęczenia. Kiedy energia jest niska, dominuje lęk, presja i porównywanie. Kiedy energia jest natomiast wysoka, pojawia się to flow, pojawia się wizja i pojawia się to wewnętrzne zaufanie. Twoja energia to jest przestrzeń, z której rodzi się jakość Twojej pracy i głębia Twojego przekazu. A ciało? Ciało to Twój silnik, który nie może jechać na oparach. Bo zobacz, organizm może działać na rezerwie, ale tylko przez jakiś czas, tak trochę jak samochód.
Ale jeśli to stanie się normą, to zaczynają się pojawiać te konkretne objawy. Przewlekłe zmęczenie, obniżona odporność, problemy trawienne, hormonalne, problemy ze snem, jakaś taka drażliwość bez wyraźnej przyczyny, spadek libido i nawet spadek takiej radości i apetytu na życie. I to nie są fanaberie ciała, to są te czerwone lampki ostrzegawcze, bo twoje ciało nie chce ci przeszkadzać. Ono woła o tą współpracę, o której już wcześniej ci mówiłam. I pamiętaj, że energia to nie jest zasób miękki, to jest zasób strategiczny, czyli wysoka energia równa się lepsze decyzje, większa odporność na stres, większa spójność w działaniach, prawdziwa obecność w relacjach i taka zdolność do przetwarzania i tworzenia z pasji, a nie z tego przymusu. Energia to nie coś, co się ma albo nie. To jest coś, co się tak pielęgnuje, bardzo codziennie, konsekwentnie i intencjonalnie. A co może zasilać Twoją energię? Przede wszystkim sen. Regularny, regeneracyjny i traktowany jako inwestycja. Po drugie, ruch. I nie jako kara, ale jako forma rozładowania napięcia i takiego ożywienia. Po trzecie, jedzenie. Nie tylko szybkie wrzucanie kalorii, ale świadome karmienie ciała. Po czwarte, cisza. Jako reset dla układu nerwowego. Po piąte, kontakt z ludźmi, przy których możesz być prawdziwa. I pamiętaj, zgoda na to, że nie musisz być ciągle na pełnej petardzie. I dlatego teraz zadaj sobie takie pytanie. Kiedy ostatni raz czułaś się naprawdę naładowana? Co regularnie drenuje Twoją energię, choć na to pozwalasz? Albo co możesz dzisiaj odpuścić, by odzyskać chociaż dziesięć procent takiej przestrzeni? I czy Twoje działania są wsparte Twoim stanem, czy raczej próbują go ignorować? Bo pamiętaj o tym, że prawdziwa efektywność nie bierze się z ciągłego działania, bierze się z mądrej pracy na doładowanym systemie, z decyzji, które płyną z miejsca obecności, a nie z lęku. No i teraz co możesz zrobić na dziś, żeby wspierać jeszcze bardziej swoją energię? Może to będzie na przykład wcześniejsze zakończenie pracy, może dwadzieścia minut bez telefonu, może odpuszczenie czegoś, co nie jest dziś w jakiś sposób kluczowe, może gorąca kąpiel bez poczucia winy, może telefon do kogoś, kto cię w jakiś sposób zasila, a nie tylko rozlicza.
I to wystarczy. Nie dla świata, tylko dla ciebie. I teraz pozwól, że pokażę Ci takich pięć mikropraktyk ochrony swojej energii. Po pierwsze, zasada dwadzieścia cztery, czyli dajesz sobie dwadzieścia cztery godziny na odpowiedź. Nie musisz reagować natychmiast. Po drugie, przerwa między spotkaniami, czyli dziesięć minut dla siebie na reset, na taki krótki reset. Kolejna rzecz, nie bez wyjaśnień. Nie jesteś zobowiązana do usprawiedliwień. Kolejna rzecz, jeden dzień offline. Bez presji, bez porównań. I na koniec wyłącz laptop, zapal świeczkę, wróć do domu tak mentalnie i po prostu fizycznie. I teraz zobacz, czy któraś z tych rzeczy jest Tobie bliska, a może kompletnie nie. I to też jest okej. Każdy potrzebuje szukania takiej przestrzeni dla siebie. Dlatego pozwól, że zadam Ci kilka pytań. Czy planujesz swoje dni z myślą o sobie, czy tylko cały czas zadaniowo? Czy masz prawo i dajesz sobie prawo powiedzieć nie, nawet jeśli ktoś cię zawiedzie? Czy umiesz chronić tą swoją energię, tak jak chronisz swój kalendarz? Bo pamiętaj, nie jesteś tylko usługą, jesteś przede wszystkim człowiekiem. Bo zobacz, że w świecie, który nagradza tą szybkość, multitasking i promuje dostępność dwa cztery na siedem, a co najważniejsze, lubi wyniki w liczbach i w tabelkach, bardzo łatwo zapomnieć o jednym, że nie jesteś funkcją, nie jesteś algorytmem, nie jesteś tylko tym, co dowozisz. Jesteś przede wszystkim człowiekiem z krwi, kości, z potrzebami i z emocjami i z jakimś rytmem. Z dniami, które są dobre, ale też z tymi, które są trudne. I to, co jest ważne, to masz w sobie momenty inspiracji, ale też są takie dni, kiedy po prostu nie masz siły nawet odczytać maila. I to jest okej. I zobacz jeszcze jedną perspektywę. My jako ludzkość teraz na co dzień przeskakujemy między Zoomem, Instagramem, C R M-em, kursami online i innymi rzeczami. Klikamy, publikujemy, montujemy, wysyłamy, a nasze ciało, ono nadal potrzebuje snu, potrzebuje ciszy, potrzebuje obecności i tego prawdziwego oddechu. Dlatego nie da się zhakować własnej biologii i nie można jej ignorować, bo ona i tak będzie się po prostu upominać w postaci tego napięcia, bólu, wycofania, złości i wypalenia. Bo pamiętaj, Nie jesteś tylko marką, jesteś osobą. I możesz mieć oczywiście świetny branding, możesz mieć ofertę, możesz mieć strategię, ale jeśli nie czujesz się ze sobą dobrze, to wszystko to zaczyna ci po prostu ciążyć i zamienia się w rolę do odegrania, a nie w coś, co ma cię zasilać. Twój Instagram może wyglądać perfekcyjnie, a ty w środku możesz płakać z przeciążenia. Twoi klienci mogą być zadowoleni, a ty możesz czuć, że siebie nie widzisz w tym wszystkim. Twoje K P I mogą naprawdę rosnąć, ale twoja odporność psychiczna po prostu maleje. I to nie jest zrównoważony rozwój. To jest strategia, w której twoje człowieczeństwo po prostu zostało pominięte. Dlatego zobacz, człowiek ma prawo do ciszy, do niepewności, do gorszego dnia, do zmiany zdania, do takiego odpoczynku bez usprawiedliwienia, do potrzeby zatrzymania się i zwykłego nie teraz. Dlatego masz prawo powiedzieć: dziś nie odpowiem, potrzebuję zadbać o siebie. Nie zrobię tego idealnie, ale zrobię to z serca. Nie będę na stories codziennie, jestem offline. Nie muszę być inspiracją dla innych, kiedy sama potrzebuję wsparcia. Twoje zdrowie to twoje granice, a twoja obecność jest ważniejsza niż każda publikacja, każde lajki i każde oczekiwania. I to właśnie stąd bierzemy tą energię. I teraz popatrz, jeżeli żyjesz w trybie, że bardziej dbasz o to, żeby post był na czas, niż o to, czy zjadłaś obiad, to właśnie zaczęłyśmy wspólnie odkrywać, że za tym może stać, wiesz jakie przekonanie, że jeśli nie będę regularna, to ludzie mnie zapomną. A przecież prawdziwa relacja, nawet ta w biznesie, nie znika po jednym dniu ciszy. A jeśli nie masz relacji ze sobą, to wszystko inne po prostu staje się sztuczne. Dlatego zadaj sobie te pytania. Czy twój biznes wspiera twoje człowieczeństwo? Czy je raczej tłumi? Czy twoje działania są zgodne z twoim rytmem? Czy na przykład z oczekiwaniami innych? Czy dajesz sobie prawo do odpoczynku bez konieczności zasłużenia na niego? Zapamiętaj, jesteś wartością, nawet jeśli dziś nic nie publikujesz. Masz znaczenie, nawet jeśli czegoś nie dowiozłaś. Jesteś obecna, nawet jeśli potrzebujesz się na chwilę w jakiś sposób wycofać. Nie jesteś tylko usługą, nie jesteś tylko twórcą, nie jesteś tylko strategiem. Jesteś człowiekiem i to jest twoja największa siła.
Dlatego zadbaj o granice, tak jak dbasz o rozwój, bo Twoje granice nie są przeszkodą w rozwoju, są pewną taką strukturą, dzięki której możesz się rozwijać bez żadnego wypalenia. A Twoja asertywność nie oddala Cię od ludzi, ona zbliża tych, którzy naprawdę Ciebie po prostu szanują. I pamiętaj jeszcze jedną ważną rzecz. To Ty jesteś częścią swojego biznesu. Jeśli Ciebie zabraknie, to żaden plan, żadna strategia, żaden wynik nie będą miały po prostu znaczenia. Dlatego, jeśli czujesz, że to temat, którego potrzebujesz, to zostaw mi komentarz. Możesz także podzielić się tym odcinkiem z kimś, kto po prostu próbuje w jakiś sposób ogarnąć wszystko kosztem siebie. Pamiętaj, Twój biznes potrzebuje Twojej energii, ale jeszcze bardziej potrzebuje Ciebie w Twojej pełni. Dziękuję Ci za dziś i jeśli chcesz usłyszeć więcej treści, to zapraszam Cię serdecznie także na mój Instagram Weronika Bronowicka. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!